Cześć! Jeśli produkujesz wyroby, które są sprzedawane na wagę, na przykład ciasta, wędliny, sery czy też mięso i musisz je etykietować, to pokażę dzisiaj, jak można cały ten proces maksymalnie uprościć. Kluczem jest tutaj program, który połączy nam trzy elementy: wagę, komputer oraz drukarkę etykietującą. Takie możliwości posiada nasz system Xprinti, który w wersji wagowej obsłuży wszystkie procesy związane z ważeniem i etykietowaniem, nawet te najbardziej nietypowe i złożone. W wielu zakładach produkcyjnych nadal często używa się tzw. wag etykietujących. Spełniały one doskonale swoje zadania, ale kiedy weszło w życie rozporządzenie 1169, narzucające m.in. obowiązek wyróżniania alergenów oraz umieszczania wartości odżywczych, niestety nie dają już rady. W naszym rozwiązaniu zamiast wagi etykietującej stosujemy tak zwane stanowisko etykietujące składające się z trzech niezależnych urządzeń, czyli komputera, najlepiej z monitorem dotykowym. Dokładnie takie stanowisko tutaj znajduje się za mną, czyli tutaj mam monitor dotykowy, drukarki, ja tutaj posiadam drukarki firmy Toshiba oraz wagi. Tutaj mam wagę marki firmy ohaus, waga Navigator. Odnośnie wagi, elementem niezbędnym jest posiadanie portu USB lub też RS-232, za pomocą którego możemy połączyć wagę z komputerem. My od wielu lat polecamy w naszych rozwiązaniach wagi firmy ohaus z racji swojej niezawodności, ale także prędkości działania. A jak w praktyce drukujemy? Pokażę to może na przykładzie. Na panelu tutaj dotykowym wybieramy produkt. No, załóżmy, że ja wybiorę sobie na przykład struclę wiśniową. Następnie umieszczamy produkt. Automatycznie masa przenoszona jest tutaj na komputer. Klikamy drukuj. I zobaczmy teraz, jak wygląda nasza etykieta. Mamy tutaj wszystkie elementy. Jest także przeniesiona masa produktu bezpośrednio z wagi. Ale cały ten proces możemy jeszcze znacznie przyspieszyć. Wystarczy, że przejdziemy na tak zwany tryb auto i wówczas, jeżeli umieścimy produkt na wadze, produkt automatycznie wydrukuje sam naszą etykietę. I tutaj dodatkowo możemy jeszcze zadać parametry, czyli pewien zakres wagi, w którym ma nastąpić wydrukowanie, tak zwaną masę minimalną i maksymalną. Jeśli interesują Cię inne rozwiązania związane z ważeniem i etykietowaniem, to zapraszamy na nasz webinar. Pozdrawiam i do zobaczenia, Tomek.